Czytanie z Księgi Mądrości. Jest w mądrości duch rozumny, święty, jedyny, wieloraki, subtelny, rączy, przenikliwy, nieskalany, jasny, niezadający bólu, miłujący dobro, bystry, niepowstrzymany, dobroczynny, miłujący ludzi, mocny, niezawodny, beztroski, wszechmogący i wszystkowidzący, przenikający wszelkie duchy rozumne, czyste i najsubtelniejsze. Mądrość bowiem jest ruchliwsza od wszelkiego ruchu. Przez wszystko przechodzi i przenika dzięki czystości. Jest bowiem tchnieniem mocy Bożej i przeczystym wypływem chwały Wszechmocnego. Dlatego nic skażonego do niej nie przylgnie. Jest bowiem odblaskiem wieczystej światłości, zwierciadłem bez skazy działania Boga, obrazem Jego dobroci. Jedna jest, a wszystko może, pozostając sobą. Wszystko odnawia, a przez pokolenia, zstępując w dusze święte, kształtuje przyjaciół Bożych i proroków. Bóg bowiem miłuje tylko tego, kto przebywa z mądrością, bo ona piękniejsza niż słońce i niż wszelki gwiazdozbiór. Porównana ze światłością, uzyska pierwszeństwo, po tamtej bowiem nastaje noc, a mądrości zło nie przemoże. Sięga potężnie od krańca do krańca i włada wszystkim z dobrocią. Słowo Twe, Panie, niezmienne na wieki. Twoje słowo, Panie, jest wieczne, niezmienne jak niebiosa. Twoja wierność przez pokolenia, umocniłeś ziemię, by trwała. Słowo Twe, Panie, niezmienne na wieki. Wszystko trwa do dzisiaj według Twych wyroków, bo wszelkie rzeczy Ci służą. Poznanie Twoich słów oświeca i naucza niedoświadczonych. Słowo Twe, Panie, niezmienne na wieki. Okaż Twemu słudze światłość swego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw. Niech żyje moja dusza i niech Ciebie chwali, niech mnie wspierają Twoje wyroki. Słowo Twe, Panie, niezmienne na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem krzewem winnym, a wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zapytany przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie w sposób dostrzegalny i nie powiedzą: oto tu jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Do uczniów zaś rzekł: przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Powiedzą wam: oto tam lub oto tu. Nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi, bo jak błyskawica, gdy zabłyśnie, jaśnieje od jednego krańca widnokręgu aż do drugiego, tak będzie z Synem Człowieczym w dniu Jego. Wpierw jednak musi wiele wycierpieć i być odrzuconym przez to pokolenie. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsze czytania mówią nam, że mądrość pochodzi od Boga. I co ważne, ta mądrość nie krzyczy. Posunę się do pięknego porównania mądrości do światła, które przenika okno, ale niczego nie niszczy. Jezus przypomina dziś, że Królestwo Boże nie przychodzi widowiskowo. Nie da się go namierzyć. Ono zaczyna się w człowieku, który przestaje biegać za tymi wszystkimi oto tu, oto tam, a zaczyna szukać ciszy, prawdy, dobra. Mądrość wstępuje w dusze święte, mówi pierwsze czytanie, czyli w ludzi, którzy są otwarci, którzy nie udają. Królestwo Boże jest pośród was, mówi Jezus, czyli tu, w twojej codzienności właśnie, w tym, jak mówisz do bliskich, w tym, jak reagujesz na trudne rzeczy, w tym, co wybierasz. Przy okazji krótki apel z mojej strony. Nie szukaj spektakli. Zaufaj Bogu, że działa po cichu i realnie. Z Panem Bogiem.